Witajcie na kanale Somsiad&Somsiad News. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć ciekawy temat, a mianowicie dlaczego w Polsce tak naprawdę Polacy już nie wierzą w żadne wielkie projekty. My, zwykli obywatele. Tak naprawdę, dlaczego tak naprawdę zniknęła nasza cała wiara w jakieś duże, ogromne projekty? No bo uświadom sobie pewne, pewne rzeczy. Może zacznijmy od tego, że na przykład takie C P K, elektrownia atomowa, wielkie, przeogromne inwestycje, które miały być strategicznymi projektami, głównymi portami komunikacyjnymi, czy też portami, które miały transportować wiele, wiele surowców, towarów, zostały zdezintegrowane bądź też zmniejszone do skali, która nie powinna mieć miejsca. Ile razy Polacy reagują na to, a no cóż, no zdarza się. A czym w ogóle jest taki wielki projekt? Tak naprawdę można sobie zadać pytanie, no bo co z tego, że na przykład w drodze powiatowej obok naszego miasta wybudują, nie wiem, barierki czy inne tego typu rzeczy, to nie jest jakiś ogromny projekt, e, tylko mówimy o czymś znacznie większym, coś co jest dla nas, dla całego społeczeństwa, dla wszystkich, dla nas Polaków, dla gospodarki przede wszystkim, dla to, dlatego, żeby nam lepiej się żyło i nasze P K B rosło, a nie stało w miejscu. No bo tak naprawdę uporządkujmy sobie pewne pojęcia. Przede wszystkim to są projekty też długoterminowe, no mniej więcej no, oczekiwania na takie projekty to jest między dziesięć a trzydzieści lat, można powiedzieć, no bo to są projekty tak wielkogabarytowe, że sięgają naprawdę wielu, wielu lat działań, projektowania, inwestycji i samej też budowy. Tak naprawdę są to projekty, które wykraczają poza jedną kadencję danej partii. Co z tego, że na przykład, nie wiem, PiS, P O, czy nie wiadomo kto będzie u władzy, czy, czy nawet aktualna partia rządząca wymyśli sobie projekt, załóżmy, budowy największej elektrowni atomowej na świecie, no to nie da się tego zrealizować w cztery lata ze względu na to, że jest duża, horrendalna wręcz ilość pozwoleń na to, żeby taki projekt realizować i przede wszystkim e, ludzie też muszą wyrazić na to chęć i wszystko tak naprawdę trwa. No, jedna decyzja popycha drugą decyzję, a trzecia decyzja dopiero zapada gdzieś, gdzieś za parę lat, wtedy można dopiero zacząć budowę. Same też te projekty no, wymagają stabilności i zaufania, przede wszystkim właśnie tej ciągłości, o której e, mówię, no bo co z tego, że jedna partia X zacznie to, nie wiem, załóżmy pięć lat temu, potem będzie partia Y, która te pięć lat nie zrobi nic i potem znowu ta partia X wraca na, na te miejsca rządzące i to naprawdę tam się praktycznie że nic nie poruszyło w tym projekcie. No to są projekty tak naprawdę, za przeproszeniem, znikąd i jedzące do nikąd. No i przede wszystkim to jest też y, symbol ambicji państwa, no bo takie wielkie projekty to też jest ambicja państwa do tego, żeby zostać y, wielkim inwestorem, można powiedzieć, w swoim własnym państwie i pokazać innym krajom europejskim, że coś się da i przynosi to y, odpowiednie współmierne korzyści. Jest wiele takich niedokończonych obietnic, no bo nawet Wielkie zapowiedzi infrastrukturalne, gdzie miały być rozbudowane drogi, nie wiadomo jak, chociaż w Polsce i tak czy siak są drogi w rewelacyjnym stanie, czy też są bardzo dobrze skomunikowane, porównując lata wstecz, załóżmy, nie wiem, dziesięć lat do tyłu, to jest ogromna różnica, wręcz jest przepaść w tych drogach i przede wszystkim mamy taki plus, że u nas wiele, wiele dróg jest bezpłatnych. Tego, co e, się zaznajomiłem z tematem, to tylko i wyłącznie mamy teraz jedną drogę płatną, a mianowicie to jest droga A cztery między Katowicami a Krakowem. Spójrzmy sobie teraz na prosty przykład, gdzie mamy wielki, przepotężny Orlen, czy też spółki P G G, no generalnie spółki Skarbu Państwa, ludzie na wysokich stanowiskach, którzy naprawdę dawali radę i te spółki przynosiły jakiekolwiek zyski, dochody, właśnie tak jak między innymi Orlen, no to teraz niestety szybują mocno w dół, no bo po zmianie partii rządzącej widać, co niestety tam się dzieje, no, że tak powiem, istny chaos. Tak naprawdę Polacy nauczyli się jednego, że państwo obiecuje, ale no nie dowozi, no taka prawda. No cóż, cóż, cóż można więcej rzec tak naprawdę. E, tylko że polityka jest tak naprawdę reset co cztery lata, no bo to jest dosyć istotny mechanizm wręcz, e, bo każda władza zaczyna od zera. Poprzedni zawsze wszystko zepsuli, wszystko było źle, wszystko jest niedobrze, wszystkie drogi, projekty było B. E, tak naprawdę projekty stają się partyjne, a nie państwowe. Jest też chaos prawny, jest wiele zmian reguł w trakcie samej budowy, tak jak wcześniej wspomniałem, jest wiele też niejasności decyzji, sprzeczne komunikaty. No wielkie projekty wymagają jednego, wiary, że reguły się nie zmieniają, a tak naprawdę nie zmienią się jutro. No a tak naprawdę my zwykli szarzy ludzie, co możemy powiedzieć, no my wolimy tak naprawdę małe, prywatne strategie przetrwania, wolimy odsłyszeć, że u nas za miedzą wybudowali nową drogę, będzie nam się lepiej, szybciej dojeżdżało do pracy, czy naprawili tą starą. Niestety nikt też nie wierzy w obietnice zbiorowe. Tak naprawdę myślimy, że zrobimy swoje, reszta mnie nie obchodzi, a tak naprawdę mamy ogromny wpływ na politykę. Kto inny jak nie my, e, możemy mieć wpływ na politykę, tak. Pewna dosyć istotna obserwacja, ponieważ społeczeństwo jest nauczone sceptycyzmu, no bo zamiast nadziei jest ironia, mem zamiast debaty i dystans zamiast zaangażowania, no bo sceptycyzm w Polsce nie jest cechą charakteru, to jest mechanizm obrony, no bo lepiej nie wierzyć, niż znów się rozczarować. Tak naprawdę ile razy można sobie e, powiedzieć jedną rzecz, niby człowiek wiedział, ale się łudził, no i cały czas wracamy do jednego i tego samego. Dlaczego to jest groźne? No bo nie oszukujmy się, bez wielkich projektów nie ma rozwoju, bez wiary nie ma wspólnoty, bez wizji zostaje tylko administrowanie. Naród, który nie wierzy w przyszłość, zaczyna żyć wyłącznie teraźniejszością. A jaki jest skutek? No, jak wiadomo, radykalizacja, bunt, ucieczka w skrajności lub apatia tak naprawdę i nie robienie kompletnie niczego.
Teoretycznie, co musiałoby się tak naprawdę zmienić, żeby wróciła wiara, no bo tak naprawdę całe nasze podejście, nasza cała mentalność, ciągłość ponadpartyjna, żeby te projekty były realizowane, nie było to zrzucane na partię X, Y, tylko po prostu, żeby to była wina rządu, jeżeli coś nie zostanie dowiezione. Mówienie prawdy o kosztach, czy też zostały przeliczone, czy niedoszacowane. Nie obietnic, więcej też realizacji, bo u nas to bardzo źle wygląda, jeśli chodzi o ilość obietnic. Polacy tak naprawdę nie potrzebują wielu obietnic, tylko potrzebują jednego projektu, który zostanie dowieziony od początku do końca. No, cóż więcej trzeba nam. Problem Polski nie jest brak pomysłów, tylko tak naprawdę to nie jest też nawet brak pieniędzy, czy też brak ludzi do, do pracy, bo jednak nasze państwo liczy trzydzieści parę milionów ludzi. Może budżet mamy bardzo, bardzo, bardzo przekroczony, ale mimo to, że mamy budżet przekroczony, to też i tak czy siak te pieniądze na inwestycje gdzieś się znajdują. I też trzeba te inwestycje realizować, żeby nie nam, tylko naszej przyszłości za dziesięć lat lepiej się żyło, jeżeli nam teraz w teraźniejszości. I tylko i wyłącznie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby to były tak naprawdę inwestycje krótkoterminowe z zagranicy, tylko żeby były to inwestycje długoterminowe za nasze pieniądze, z naszego budżetu i tak naprawdę, żeby nam, zwykłym obywatelom, dawały to ogromne plusy. To by było na tyle. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mówi dla was ja, czyli Sąsiad. Na razie. Cześć.